Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii świętego Łukasza. Jezus zwołał 12, dał im moc i władzę nad wszystkimi złymi duchami oraz władzę leczenia chorób. I wysłał ich, aby głosili Królestwo Boże i uzdrawiali chorych. Mówił do nich: nie bierzcie nic na drogę, ani laski, ani torby podróżnej, ani chleba, ani pieniędzy, nie miejcie też po dwie suknie. Gdy do jakiegoś domu wejdziecie, pozostańcie tam i stamtąd będziecie wychodzić. Jeśli by was gdzieś nie przyjęli, wychodząc z tego miasta, strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo przeciwko nim. Wyszli więc i chodzili po wsiach, głosząc Ewangelię i uzdrawiając wszędzie.
Dziś kolejny raz ruszamy w drogę. To kolejna droga naszego życia. Przed nami kolejne 24 godziny, do których dobrze jest być przygotowanym. Na tę drogę naszego życia z pewnością każdy z nas weźmie jakiś ekwipunek, weźmie jakiś bagaż. Czy wyposażenie mojego plecaka, torby, nesesera, torebki, czegokolwiek, co noszę ze sobą, będzie dla mnie balastem? Znajdę tam moje uzależnienia, paniczne przywiązania do rzeczy bądź osób. Znajdę tam uczucie nadziei, ale pokładanej tylko w sobie. Może znajdę tam coś, co kategorycznie zamyka mnie na rozmowę z bliskimi. A może w moim balaście jest czas, który chcę przeznaczyć tylko dla siebie i ani sekundy dla Pana Boga. Mój ekwipunek na dzisiejszą drogę może być zupełnie inny. W moim bagażu będzie zaufanie do Pana Boga, otwarcie z miłością na drugiego człowieka, nadzieja pokładana w Panu Bogu. Będzie tam czas podzielony dla Boga, bliźniego i, uwaga, siebie samego. W moim ekwipunku, który niosę z radością, będzie wolność od, no właśnie od czego? I wolność do.
Do czego? Wiesz najlepiej. Zadanie na dziś, do którego zapraszam ciebie i mnie Bóg, to idź i głoś. Idź i głoś, biorąc ze sobą to, co jest ci do tego potrzebne. Idź i głoś Boga, którego znasz. Idź i głoś te wszystkie treści, z którymi przychodzi do ciebie kochający Bóg, które przyjmujesz i żyjesz nimi, bo wtedy jesteś autentycznym świadkiem Boga Trójjedynego. Idź i głoś, będąc odważnym, bo Bóg jest twoją siłą, twoją odwagą. Żyjąc wśród swoich bliskich, kolegów z pracy, ze szkoły, masz być wolnym heroldem, który głosi Boga. Masz pokazać, że to Bóg jest twoją największą, najpewniejszą duchową polisą. Drugie zadanie na dziś. Wyrzuć ze swojego plecaka to, co ciebie obciąża, to, co ciebie wiąże, co sprawia, że nie jesteś wolny. Nazwij to przed Bogiem. Wyrzuć i ci głoś, że Bóg jest miłością.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.